Maybach music.
Downtown, we let it go. Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands still cold. Too slow, we break the One step deeper, you fall for me.
Cześć, siemanko, z tej strony Karpi dwa tysiące dziewięć i jesteśmy dzisiaj w Angularowie. Rozbudowałem trochę wyspę, bo i tam o, zrobiłem farmę tego, no, farmę, no, wodorostów. I, i, i tutaj się rosną. I zobaczcie, tutaj można sobie tak stanąć, rozciąć wszystko. Bardzo ładnie. Rozcinamy. I mamy jedzenie. O, mamy wodorosty trzynaście. Nawet dużo, od razu sobie zetniemy drzewo. W dzisiejszym odcinku jest ze mną moja siostra i mój przyjaciel Jasiek. Przywitajcie się.
Siema! Siemuś!
No. I oni będą z nami dzisiaj grać. Znaczy, nie będą grać, a będą patrzeć. No, normalne. Chyba. Żeby, y, no, będą nam dora-, doradzać, co tu mamy robić. Zaraz umrę. Umarłem.
Dead.
Yy, dead, no. Generator kamieni tu oczywiście jest, tu jest, nie wiem. No.
No. No.
Tyn, tyn, ty, dy, dyn. No. A! A! Aha. O, sadzonka. Hihi. Okej, nieważne.
No.
Yy, tak. W ogóle tutaj mamy
Em, to...
Bóg tej wyspy.
No.
Teraz tak.
<laughs> Magma Cube jest
Ala.
bogiem tej wyspy, no. Magma Cube, świetny bóg tej wyspy. Trzeba mu pokłon oddawać, no.
Mamy problemy techniczne, trzeba to ustawienia, ustawienia, tutaj jebudubu, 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 jebudubu.
Więc każdy w komentarzu pisze pokłon dla Magma Cube'a.
Może być tak?
No, spoko.
Chyba może być. No, ostatnio było inaczej, ale coś się tutaj zepsuło. W ogóle jest jeden szesnaście pięć, to jest dziwne. Widzicie? jeden szesnaście pięć.
No.
Gra wieloosobowa.
No.
A w ogóle to jest gra na polskim, ale oczywiście trzeba grać na...
No, na naszym śląskim oczywiście kochanym.
Uwaga! No.
No, śląski najlepszy język. <laughs> Gwiazdor kibel.
E, w ogóle e, dajcie e, znać w komentarzach, czy chcecie, żebym ściszył e, trochę nas, albo w ogóle mnie. Czy jest za głośno, czy jest dobrze. Bo y, ja krzyczę i nie wiem, czy jest dobrze, czy nie.
Nie wiadomo.
Dokładnie.
No.
O i tak, jeszcze y, takie coś.
Święte słowa.
<laughs>
Y, jeżeli będziecie chcieli, to zrobię live'a.
No.
Y,
Tu to była dziura.
Dzisiaj.
napiszcie, nie, jakie dzisiaj, może dzisiaj. Może i dzisiaj, nie, nie wiem jeszcze. Ale napiszcie w komentarzu pod tym filmem, o której godzinie chcielibyście, w ogóle o jakiej, w takiej, w jakiej dacie byście chcieli tego live'a. I z jakiej gry. Może, a w ogóle, ja w ogóle y, mogę wam nawet pokazać pulpit. Mam tutaj na przykład taką grę, taką, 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 takie dużo mam gier. O tyle mam gier.
Nawet masz palenie.
Na palenie, tak, Zuśka. Y, tak, y, y, tutaj możecie wszystko, y, wy, napiszcie w komentarzu, macie tutaj oczywiście nazwy.
He,
Napiszcie w komentarzu, jaką grę byście chcieli, żebym nagrał.
O, Fortnite'a.
No, ale mam to. Ale dlatego nie ma to. Ja się...
No.
Y, jeżeli będziecie chcieli, żebym nagrał coś stąd, to napiszcie w komentarzu, co to by było.
Ja bym tir dał na, na twoim miejscu, albo BeamNG Drive, ale spoko.
Y, no, jeszcze tutaj zacząłem budować taki schron, tak jakby. Y, myślę, że by tutaj y, wyhodować coś.
Nie wiem. Dawaj, dawaj grzyby, dawaj grzyby.
O, śnieg. Grzyby? To ty chcesz grzyby hodować?
No. No bo, no bo tu jakby jest takie ciemne miejsce, byś zrobił, no i tam by były grzyby.
Mhm, grzybek.
Grzy-, grzyby by tam były. Grzyby.
Y, to jest moja kamerka. Oto moja kamerka.
Tak.
Napiszcie, jeżeli byście chcieli. <laughs>
Troszeczkę śmieszny Wojtek.
Jaki Wojtek?
No, on ma na imię Wojtek.
Nie mówić Karpuś?
Oczywiście, że możesz.
Okej, Karpuś.
Okej.
Co robisz, Karpuś?
Nie wiem. Cichutko.
Ale masz dużo drzew.
Gramy!
Gram w graniu? A kiedy zrobić parkura?
Jakiego? Aha, parkura chcesz? Dobra.
Tak,
No,
To...
parkurik.
to w następnym odcinku.
To...
To w
Zaraz wracam.
Alex.
Dobra, y, wróciłem. Y, tutaj mamy y, jakiś y, coś. O kurde.
<laughs>
Mamy tutaj y,
No parkour.
parkour właśnie.
Netherowy na razie.
A ty, a ty pani, a ty babuszko, co ty robisz tutaj?
O, trzysta sześćdziesiąt. trzysta sześćdziesiąt to jest.
Przez tą babuszkę spadłem.
Okej, Karpuś.
Kurde, trzysta sześćdziesiąt są trudne, no kurde, ten Doknes się normalnie dupą.
Jakiś typ podsuwający się pod Doknesa znalazł mi drogę.
No. No. Du dupą.
Ale to jest naprawdę coś czy nie?
No nie!
No nawet nie ma skin, nick Doknes.
Dokładnie.
Jak on się nazywa?
No nie wiem, no.
Kurde, weź się babo.
No kurde, szkoda, że tu nie, nie można walić, no.
A nie pisać.
Teraz można chyba pisać.
Nie.
No.
Prawie Wojtasz! Znaczy Karpiusz. Prawie Wojtasz.
Jaki Wojtas?
Nie wiem.
No właśnie.
Em, Wojtas to ten typek podszywiający się pod Doknesa.
Właśnie.
Yy, tak.
No możecie sobie nawet zobaczyć nick Wojtas.
Um, Okej.
<laughs> Jaką on ma minę?
E,
Ja sobie zobaczyć jego
Yy,
no typowy skin Doknesa, czyli Noob Doknes.
minę.
Noob Doknes typowy.
wiecie co? Mam coś takiego, że y, ściszę nas lekko. Nie wiem, czy tak może być. Lekko jeszcze ściszę.
Napiszcie w komentarzach może.
O, chyba tyle może być.
Co mówisz?
O, ty, o, a, albo tyle może być chyba, nie? Yy, dobra.
No dawaj!
Napiszcie w komentarzach, czy jest za głośno, czy jest za cicho.
Hopa, hopa. Może krzyczę albo nie. <laughs>
Czy mam krzyczeć, czy nie? Kurde!
Prawie!
Ostatnio cały czas to przechodziłem, teraz nie mogę.
Karpuś! Karpuś, prawie. Karpuś, dawaj. Uda ci się na pewno. Karpuś. Ty mówisz zawsze.
Tak!
Jest Karpuś, udało. Karpusiowi.
Tylko teraz skoki na płotki.
Ty wystarczy na to skoczyć i tutaj.
Na co?
Na to drzewo i tu.
Dobra.
Tak jest!
<laughs>
Dobra, próbujemy zrobić dokładnie to samo, co oni tam zrobili.
Tak! <laughs> Jaki cheat na parkura!
Pierwszym razem! Sitki małe.
No, cheat na parkura normalnie.
Jezu! <laughs> To było dobre!
Już co bym ty porobił?
O nie! Co to jest?
trzysta sześćdziesiąt. O, skocz na drzewo, tam masz drzewo!
Nie na drzewo!
Drzewo masz.
<laughs> Ale fajne!
Nie!
<laughs>
No jak mam tu teraz wejść?
No masz G M dwa. No masz.
Jak mam tu wejść teraz?
Nie wiem, zgresza, weź się rzuć. Dobry plan.
E, ty, no! Logiczne! Można tu sobie wleźć po prostu i skoczyć.
No. <laughs> Tylko, że ka-, ty-, tylko, że Karpik jest e, nubem w parkura, no i...
Karpiuś, co się dzieje?
Ty jesteś nubem w parkurze.
Ej, nie, nie można mówić o Karpiusie tego.
Jezu, tak, Jezu!
Tak to jest.
Jeszcze mnie bije.
Trzeba na samym końcu skoczyć.
Strzelajka.
<laughs>
Patrzcie, trzeba, y, moi drodzy widzowie, trzeba na samym końcu skoczyć.
Gdzie?
E, bo takiego mistrza parkura małego.
Tak, tak. Tak. I dopiero tak na sam, przy samym końcu trzeba kliknąć spację.
Teraz na ru-, nederową rudę.
Hop, hop,
Y, rudę złota.
No.
hop, hop,
Nederowa.
Dokładnie.
hop, gdzie hop, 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 hop.
Tam masz tutaj, tu i teraz na płotki gówniane. Na drzewo nie można, kurde.
<laughs> Nie!
Dobra, wiesz co? Ej, wiesz, że mogłeś gdzieś skoczyć? Miałeś już, mogłeś już skoczyć, ale dobra. Nie wiem gdzie, nie wiem co ja gadam.
Spokojnie, dam radę.
Bo jak uda ci się na pewno nikt. Musi się udać teraz. Na, na, musi udać się.
Damy radę, spokojnie, ludzie.
To chyba będzie jeden z dłuższych odcinków akurat, jak chodzi o Karpika, no. Kurde.
Karpik.
Wrócę do was, jak pójdę na tamto. Moi drodzy widzowie, byłem już tutaj, ale spadłem.
Skrót nie skacz. No, ale dawaj jakiś.
Zaraz wracam. Drodzy widzowie, mam tego dość.
No.
My tu przechodzimy już jakieś siedemnastą minutę. Zuśka, nie, no nie!
<laughs>
Jaką siedemnastą minutę już tutaj robimy i nie możemy tego... Nie możemy...
Ostatni raz.
Nie możemy tam dojść! Dobra, pokażę wam teraz.
Ostatni raz.
Yy, ja pokażę wam, jak my to przechodzimy, nie? Wchodzimy sobie tu. Tutaj robimy, kurde.
Weź się. Ach.
Wskakujemy tędy. Od końca. Tutaj, tak, o Jezu!
No i to jest to, co nas strasznie męczy. No kurde.
Kurczaczek pieczony.
A za każdym razem tak dobrze tutaj chodziłem.
Dawaj, dawaj! Och. Dawaj, Wojtek, dawaj. Znaczy, Karpik, dawaj. Jaki był Wojtek?
Nie wiem, święty.
<laughs> No Wojtek to tak jakiś noob doknes.
<laughs>
No i widzicie, wiecie co, moi drodzy widzowie? Co pisze?
No chodźmy na wyspę jeszcze, coś tam zróbmy.
O, wiecie, myślę. Ym,
Do, do swoita.
mm,
Do, swo, do świata.
Co robimy?
co to jest? A, drzewko.
Dobra, no to co teraz robimy na tym ety?
No, mm, chowany na... Czekaj, co? Chowany na arenie podwórko startuje w trzydzieści...
No dawaj na chowany.
Aha.
Będziemy mieli załapany na odcinku chowany, dawaj.
Nie dziękuję.
Czemu?
Jeżeli byście chcieli, żebym zrobił kamerkę w następnym odcinku, to napiszcie w komentarzu.
Ale że kamerkę na siebie czy na tą...
Na, na, na siebie.
A nie na wódkę? Znaczy na wódkę parówkową?
Nie na, nie na soplicę parówkową.
Na, na siebie?
Spokojnie. Oczywiście. Dobra, jeszcze przy okazji zrobimy jakieś zadanie.
Um, karp.
Zadanie.
Karp. Um, twój ojciec się wkurzy, ale okej.
Cicho. Zadane i E.
I jeszcze coś kup fajnego.
A nie, zadania! Pomyliłem się. Tak, ja chciałem zrobić to. Co ty właśnie sobie zrobił?
Nie wiem.
Aha. Y, zasadź dziesięć...
Ale zróbcie sobie to!
Za, za, zasadź dziesięć sadzonek arbuza.
Popatrz, będzie miał na plecy.
No.
Zuśka. Znaczy, mały karpiątku.
Gaga?
Gaga właśnie.
<laughs>
Zasadź dziesięć sadzonek arbuza i postaw obok tego dziesięć bloków arbuza.
Wojtek, ale ja... Znaczy, Karpik!
Nasionka muszą być jeszcze małe.
Karpik! Ja się nazywam Zuzia.
Słucham. Ty jesteś karpiątko. Yy, ile mamy tego? Stak i dwadzieścia pięć.
Karpiątko.
Ym, a w ogóle sprawdzimy coś.
Zebra Hadek to to. Nie Iwie i nie Iwem.
Kurczę, nie gra. Mój ulubiony przyjaciel nie gra.
A kto to w ogóle jest?
Mój przyjaciel z zeszłego sezonu.
<laughs>
A czyli kto?
Nie wiem.
Pan Didol czy coś?
Co?
Pan Didol?
Cicho.
No.
Gdzie są, gdzie są arbuzy?
Ki pan...
Nie pal się. Gdzie arbuzy? Gdzie są arbuzy? O tu. Dobra, mamy już dziesięć arbuzów.
No to o co tu chodzi, bo ja nie wiem. Nie słuchałem.
Dobra, mamy, mamy dziesięć arbuzów. I musimy teraz sadzonki zrobić, tak?
A co za to dostaniemy?
Chyba,
Co?
Karpik.
ee, nie wiem, nie wiem, ka e, karpiątku.
Karpiątek.
Karpiątko, kurde, jak ja.
Yy, dostaniemy za to, otrzymamy dziesięć nasion pszenicy. Po co pszenica?
Ale ja się nazywam Zuzia.
Tego nie wiem. Ty jesteś karpiątko, Zuśka.
Nie, Zuzia. <clears throat>
Ym, w ogóle tu jest jakieś dwadzieścia pięć zadań. Zadań. A to? Aha, jabłko. To myślę, że dobra, zróbmy to w tym odcinku i w następnym porobimy jakieś jeszcze trzy. W tym zróbmy to, bo już e, odcinek trwa czternaście minut, a ja bym chciał zmieścić się w dwudziestu, bo e, nie wiem dla, dlatego, ale tak. Yy, dobrze.
trzydzieści
Yy,
Karpi, to karpi, karpi, to karpi.
dawaj. Max to trzydzieści.
jestem zły i nie umiem tego zrobić.
La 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 la.
Za dziesięć sadzonek arbuza i postaw obok tego dziesięć bloków arbuza. Dobra. Yy,
A co za to dostaniemy?
raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Co ty mówisz?
Za, co za to dostaniemy?
Zuśka, yy, znaczy karpiątku dostaniemy za to nie wiem. Yy, teraz tak. Muszę, muszę to rozwalić.
To zrobisz. Czemu?
Nie wiem. Yy, tak. Yy, no Boże, trzydzieści trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dobra, wiesz co, chyba...
I ra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Ale weź zbuduj...
Tak, staniemy tutaj, robimy tak, tak. Tada!
Co za to dostaliśmy?
I teraz to ścinamy.
Wie?
Czekaj, co my w ogóle dostaliśmy?
Dawaj, zbuduj jeszcze to szybko, dobra?
O, slime!
Dostaliśmy...
I stąd!
Nie, slajma miałem... O, to!
I jest ten...
Osucie, osucie obyli.
Otóż, odsuń, jest to płytę!
O! Kolcek arbuza.
A płyta?
Jaka płyta?
Płyta muzyczna
Było to płyta.
A płytę dostałem w ewencie.
w evencie.
Okej.
Że do siedemnastej można było, kopiąc kobla, zdo, zdoby, zdo, zdobyć jakieś rzeczy. I w ten sposób nakopałem tyle staków. Bardzo mało, bo w poprzednim, w poprzednim sezonie właściwie.
Co się załapali? Nie, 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 nie.
W poprzednim sezonie ja y, dziennie kopałem jakieś, y, no, szesnaście staków. A tam tylko cztery są. Dziwne. To w ogóle nie jest podobne do tego, co robię. Wszystko nie jest tego, co robię. Y, myślę jeszcze, że tutaj zrobimy dodatkowy ten, bo mam jeszcze trzynaście ziemi, a w aplikacji Angulerowo planuję jeszcze y, dokupić sobie y, więcej ziemi.
Wojtek, a jest druga, a jest pierwsza część?
Słuchaj, y, tak jest.
Ale jaka pierwsza część?
No.
Pierwsza część Angulerowa.
Jak pierwsza?
No, pierwszy sezon.
Te.
Wojtek to spadł, leć po to.
Nie chce mi się.
Ale nie, nie.
Hmm.
Cichutko.
<laughs> Ale jak będzie lecieć po to, no to on zginie.
Tu jest. No tak, ale nie stracę rzeczy.
Hmm. Ale ja lubię.
Tutaj psujemy, oczywiście.
Tylko leć po to. Ten spadł.
Ale po co?
Oj.
<laughs>
I teraz się rozliczy. No i taka Zuzia jest.
Ja idę srać.
Y, co? Dobra, jeszcze trzy kawałki y, tego potrzebujemy.
Albo dobra, jeszcze poczekam.
Pójdziemy sobie tutaj. Tu gdzieś powinno być jakieś jeszcze kawałki tej ziemi. Chyba trzy powinny być, nie?
No.
Czy ja się zapytałem o zdanie? Chyba mi się nie wydaje.
Tak.
Ale yy, patrzymy po skrzynkach, czy jest gdzieś yy, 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 ziemia.
Tak.
Co to? A, szylocz. <laughs> Żyps. Szczała. Nitka.
Kwiatek?
Mo modrochołstonia. Trzcina cukrowo.
To...
Yy, brzeźny pniok.
Drewno. Drewno.
Yy, o, mamy tutaj. A potrzebujemy...
Drewno. Mamy drewno.
Potrzebujemy trochę więcej.
Mamy drewno.
Tak mamy. Yy, dobra, yy, w, wkopmy się tutaj, zobaczmy, czy tutaj coś jeszcze jest.
Okej, farm.
Halo, ziemia.
Halo, halo.
O, wiem!
Dobra, na serio idę srać, bo nie wytrzymam.
Tak się nie mówi.
Ble, ble.
Dokładnie. Yy, mam pomysł. Tutaj jest... O kurczę. Tam jest ziemia. Dobra, mam chyba pomysł. Po prostu wykopiemy tutaj stąd tą ziemię.
Ale woda się wysypie.
Wyleje się, mówi yy, Karpiu.
Karpik.
Karpiku drugi.
Karpik tam.
Hmm. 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 Da się w ogóle ziemię zrobić? O Boże, ile ludzi. Da się ziemię zrobić?
Ale jak się robi ziemię?
Nie wiem. Chyba się nie da zrobić ziemi.
Zobaczmy.
Eee, ziemia tutaj. Chyba się nie da zrobić. O co to? Aha, blok magmy. Z czterech magmowych krymów. Blok razul... Ra, blok kostry? Ko, kości? U. Blok suszonych wodorostów. A nie, algów. O, algów. Aha. Hmm. O! Mamy wodorościki. Moje, które przepaliłem ostatnio.
Co ty robisz?
Yy, Bóg wyspy. Tu, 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 Bóg wyspy.
Wojtek, możesz go przykręcić na diament?
Słuchaj.
To jest diament.
Nie. E, a, uwaga, moi drodzy widzowie. E, ja już się z wami żegnam.
Papa!
Dokładnie.
Baba!
Przestań. Będę się z wami już żegnał, bo y, ten odcinek już trwa dwadzieścia minut ponad. I chciałem się zmieścić w dwudziestu, ale oczywiście nie wyszło, jak zwykle.
To szybko teraz kończymy i cześć, pa pa.
Do widzenia. Pa, pa.